Cześć, witam serdecznie. Dziś pozostajemy w temacie prostytucji, który pierwotnie został wywołany przez film Dziewczyny z Dubaju, który obejrzałam raptem kilka dni temu i oczywiście bardzo mocno pobudził mnie ten film do refleksji. Do tej pory jeszcze jestem Wam winna obiecany odcinek, w którym dokonam analizy etycznej postaw zaprezentowanych przez ten film, tym bardziej, że podobno są to postaci mocno wzorowane na autentycznych postaciach, na autentycznych życiorysach. Tym bardziej wydaje mi się, że istotnym jest, abym takiej analizy dokonała. Dlaczego ten temat mnie tak mocno poruszył i tak mocno zainteresował? Przede wszystkim, po pierwsze dlatego, że kwestie obyczajowe zawsze wchodzą w paradę w momencie, kiedy w ogóle nie powinno być dla nich miejsca. Przeciętny Polak idzie raz w tygodniu do kościoła, słucha kazania 20-minutowego czy 15-minutowego i najprawdopodobniej jest to 100% etyki, z jaką się spotyka w ciągu całego tygodnia. No być może jeszcze w telewizji wysłucha jakiejś audycji, jakiejś rozmowy, wywiadu, dyskusji. I najczęściej, jeżeli w ogóle mowa jest o etyce, niemal zawsze schodzi na kwestie obyczajowe, które nigdy nie powinny okupować tego pola i zajmować miejsca prawdziwym rozważaniom etycznym. Idzie Polak do kościoła, posłucha jakiegoś psioczenia na tęczowych, wychodzi, czuje się lepszy od tamtych i to wszystko, czego się dowiedział w kwestiach etyki, moralności. On już się czuje dobry, dobrze ze sobą się czuje, czuje się lepszy od tych innych. On już nie musi niczego w swoim życiu zmieniać ani poprawiać. O prawdziwej etyce, polegającym na niekrzywdzeniu innych, praktycznie niemal się nie mówi. Nie mówi się w mediach. Zaczęłam przeglądać różne kanały polskie podejmujące temat prostytucji. Posłuchałam, w jaki sposób oni się wypowiadają na ten temat. Sprawdziłam aż kilka kanałów. Już wcześniej także słuchałam wywiadów z celebrytkami. O, wysłuchałam sporo wypowiedzi Dody, dlatego też w ostatnich dniach opublikowałam film wręcz na ten temat. Ale właśnie obejrzałam też takie filmy jak na kanale Kanał Sportowy, Stop promocji prostytucji przez Agorę. Wysłuchałam także filmików z kanału Szymon Mówi, między innymi czy Uniwersytet SWPS promuje prostytucję, Jak również zapoznałam się z takimi kanałami jak Maksym Wołczyk. Nie wiem, czy słyszeliście o tym kanale. Ten kanał absolutnie mnie zszokował. W ogóle nie spodziewałam się czegoś takiego w polskim internecie, na polskim YouTubie. I naprawdę w tym momencie też i sami Polacy mnie bardzo zaskoczyli, że są gotowi na takie treści. Ba, myślę, że nie tylko gotowi. Myślę, że istnieje bardzo duże, potężne zapotrzebowanie chyba na takie osobowości, na takich influencerów i na takie treści. Jako antidotum, odtrutka na całą wielotysięcznoletnią propagandę. Chłopak mówi w sposób bardzo bezpośredni, otwarty, dosłowny, szczery. O praktycznej stronie prostytucji mówi, jak on to robi, zdradza szczegóły. Robi to w taki sposób, jakby do niego w ogóle nie dotarły nawet takie informacje, że są takie jednostki w społeczeństwie, które to potępiają. Tak jakby w ogóle się o coś takiego nie otarł. Niesamowite, naprawdę, naprawdę zaskoczył mnie ten kanał bardzo mocno. Ale co bym chciała zbiorczo powiedzieć na temat wszystkich tych kanałów i wszystkich wypowiedzi, których wysłuchałam? Mam wrażenie, że każda z tych stron i każda z tych osób koniecznie chce obrać jakieś stanowisko za lub przeciw. Czyli albo demonizują to zjawisko, albo wybielają to zjawisko. Wydaje mi się, że tak naprawdę każdy z nich kłamie. Ze wszystkich wypowiedzi, których wysłuchałam, z żadną praktycznie nie jestem w stanie się zgodzić i nikomu nie jestem w stanie przytaknąć. Bo gdybyśmy mieli się zastanawiać nad prostytucją, czy jest to dobre, czy złe, moim zdaniem nie możemy takiej oceny zawiesić gdzieś w próżni, bo to jest dobre lub złe w porównaniu z czym? Zawsze powinniśmy zadać takie pytanie. W jakim kontekście, w czyim przypadku, w jakiej konkretnie sytuacji i w jakim celu? W jakim celu ktoś to robi? Dlaczego ktoś to robi? I to ma być lepszą lub gorszą alternatywą w porównaniu z czym? Podam przykład. Do niedawna powszechnym zjawiskiem w Polsce była emigracja zarobkowa. Polacy masowo wyjeżdżali z kraju w celach zarobkowych i wiele osób dzięki temu się dorobiło. Ale jakież to były oferty, takie najczęstsze dla Polaków? W jakich zawodach Polacy mieli możliwość dorobienia się? Zwłaszcza mówię o Polakach, którzy albo nie są specjalistami, albo nie mają kontaktów, układów, znajomości, tudzież nawet języka zbytnio dobrze nie znają. Otóż wiele Polek faktycznie zarabiało, czy to jako prostytutki bezpośrednio wręcz, czy w jakiś pokrewny sposób, hostessy, tancerki. I czy to jest dobre, czy złe? Czy to była dobra oferta, czy zła?
Musimy zapytać siebie, lepsza lub gorsza od czego? No właśnie, w jaki sposób dorabiali się młodzi Polacy? Otóż bardzo często dorabiali się w tych zawodach, w których nie chcieli pracować miejscowi i bardzo często były to stanowiska pracy związane z branżą mięsną. Bardzo dużo Polaków, wyjeżdżając na zachód, odnalazło zatrudnienie w rzeźniach, na fermach, w zakładach mięsnych, na wszelkich etapach przetwórstwa, także na fermach futrzarskich. I myślę, że chyba naprawdę to musiało być dość masowe zjawisko, skoro nawet aż dwóch kuzynów z mojej rodziny właśnie taką pracę sobie znalazło jeszcze za młodu, także ja mówię o jakichś tam doświadczeniach sprzed lat, jeszcze z okresu, kiedy ja nawet nie byłam weganką, kiedy nawet wtedy mną to nie wstrząsnęło. Ale tak, aż dwie osoby i to nawet nie wiem, czy to nie były dwie na dwie, bo gdybym się zastanowiła, czy więcej z moich kuzynów wyjechało na zachód w celach zarobkowych, to chyba nikt poza nimi dwoma mi nie przychodzi do głowy. Czyli tak, dwóch na dwóch kuzynów faktycznie zyskało zatrudnienie i w pewnym sensie dorobiło się na branży mięsnej, futrzarskiej, czyli hodowlanej. Jeden został zatrudniony na fermie futrzarskiej w Holandii, drugi w zakładach mięsnych w Niemczech. Nawet nie wiem, czy przypadkiem to nie są te same zakłady, o których opowiadał Jonasz. On mówił o jakimś ogromnym zakładzie przerabiającym ogromne ilości tego mięsa i zabijającym ogromne ilości zwierząt, masowe wręcz. Opowieści mojego kuzyna są dość zbliżone do jego opowieści. On także zajmował się krojeniem tego mięsa i mówił, że tam był faktycznie taki przerób, że od nich wymagali takiego tempa. On musiał bardzo, bardzo szybko tam filetować, rozkrajać, to po prostu to on musiał się tak zautomatyzować tą swoją pracę, że on wręcz musiał się zamienić w robota. Opowiadał właśnie, jakie były wymogi, jakie tempo, jakie wymogi co do wydajności, że mało kto tam w ogóle wytrzymywał. Niesamowity przerób. Oczywiście z tego, co opowiadał, wynikało, że tam bardzo dużo Polaków, niemalże prawie sami Polacy, że cała ta ekipa to prawie sami Polacy tam byli, którzy tu pracowali. On nie był z zawodu rzeźnikiem, po prostu szukał jakiejś dobrze płatnej pracy i miał w swoim życiorysie różne zajęcia na koncie. Ogólnie jest osobą pracowitą, która żadnej pracy się nie boi, nie boi się ciężkiej pracy. No i przyjął tą pracę, jakoś podołał i co gorsza, pojechał tam ze swoją dziewczyną, z narzeczoną. Chcieli zarobić na dom. Co gorsza, on nawet zbudował ten dom. On już ma ten dom. Tyle, że ta praca tak zrujnowała mu psychikę, jemu zrujnowała psychikę, a jego narzeczonej tak zrujnowała zdrowie, że oni jako rodzina się rozpadli.
Dziewczyna w tej chwili nawet nie chce dopuszczać go do ich wspólnej córki. Nie chce, aby miał z nią kontakt. Uciekła od niego. Jemu bardzo mocno to padło na psychikę. Teraz zanurzył się w jakimś takim kulcie śmierci. Wyraźnie wykazuje jakieś takie chyba tendencje, nie wiem, czy nie nazwać tego nawet samobójcze, bo widać, że szuka okazji do tego, aby się chyba zabić, bo jeździ po pijaku i to rozwija jakieś szalone prędkości. Tak jakby szukał okazji, żeby zakończyć swój żywot. No i teraz pytanie, skoro rozmawiamy o prostytucji, skoro chcemy krytykować czyjąś chęć zarobku, no to w porównaniu z czym ta prostytucja miałaby być gorsza? Kto wyszedł potencjalnie gorzej? Czy ta dziewczyna, która poszła pracować ze swoim narzeczonym, zobaczcie, jak romantyczna historia, razem, młoda para, zakochana, wyjechała na zachód w celach zarobkowych, żeby zbudować dom. No tak, dom udało się zbudować. No ale co z tego? Oboje zatracili się w tym wszystkim, stracili samych siebie, zdrowie, zdrowie psychiczne, rodzinę. Czy nie lepiej by było, gdyby ta dziewczyna poszła w jakiś, nawet do burdelu? Podejrzewam, że ani nie straciłaby tego zdrowia i chyba psychicznie też by tak bardzo nie ucierpiała, jak na tymże zajęciu. I zobaczcie, inna dziewczyna pojedzie do pracy i wyląduje w tym przysłowiowym burdelu. Też zarobi jakieś tam pieniądze. I ona, wracając do Polski, ona musi się wstydzić, w jaki sposób zarabiała, prawda? W większości przypadków tak właśnie będzie. Nie będzie mogła przy stole rodzinnym, na jakimś rodzinnym spotkaniu opowiadać nawet dowcipkować na temat różnych klientów, kogo tam spotkała, bo na pewno taka <laughs> osoba spotkała różnych mężczyzn, niektórych pewnie zabawnych, niektórych może fajnych nawet. Ale ona nie może o tym opowiadać, bo to jest potępiane społecznie, tak? Stygmatyzowane. Ale już taka praca w zakładach mięsnych nie. Mój kuzyn przyjeżdżał do Polski, odwiedzał nas i opowiadał, opowiadał o wszystkich tam, kto tam był w tej firmie, śmiał się z tego tempa zawrotnego, pokazywał, <laughs> że on musiał po prostu naprawdę, naprawdę jak taki wysokoobrotowy robot pracować, tak ciach, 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 żeby w tym to tempo wyrobić. Ja słuchałam, myślę, o rany, o rany, szok. Ja wtedy właśnie jeszcze nie byłam weganką, także jeszcze nie byłam wyczulona, w ogóle kompletnie nie zwróciłam na to uwagę, że w ogóle o czym on mówi? O czym on mówi? A on opowiadał, no najpierw na samym początku tej pracy opowiadał w taki zabawny sposób. No ale potem już było widać, że ta praca, to środowisko, że jednak coraz bardziej go jakoś tak chyba niszczy psychicznie. A w tej chwili, prawdę mówiąc, to już nawet nie do końca wiem, co się z nim dzieje. Dawno już nie miałam z nim kontaktu.
Jedna osoba zaakceptuje pracę prostytutki, a potem kanały takie jak kanał sportowy, Szymon mówi, mają używanie, potępiają. Kanał sportowy mówi w ogóle w sposób nie tylko obelżywy, ale wulgarny. On się w sposób wulgarny wypowiada na ten temat. Potępia strasznie, ale tak strasznie prosto potępia, bo żeby on powiedział, co konkretnie on ma do zarzucenia tej pracy. Bo ja gdybym się tak zastanowiła i w zasadzie się zastanawiam, myślę, że to nie jest zajęcie, które mogłabym tak spokojnie komuś polecać i co do którego nie odnajduję tutaj jakichś złych stron. Oczywiście, że odnajduję, ale na pewno nie takie jak kanał sportowy. Znaczy, no być może kanał sportowy akurat zarzuca też, że to nie jest ambitna praca. No też sądzę, że to nie jest ambitna praca i w tym sensie, jeżeli zarzucimy, że to jest praca nierozwojowa, no to faktycznie, bo faktycznie tutaj nie ma mowy o rozwoju, a rozwój jest ważny, ale może nie dla każdego jest ważny. Czy każdy musi się rozwijać? No właśnie, to też jest pytanie. W każdym razie on nie przedstawił w zasadzie żadnego poważnego argumentu, on tylko potępia, ale słabo przedstawia, dlaczego potępia tą pracę. Zupełnie bezsensowne wydało mi się to, że on wyszukał w prasie jakichś informacji na temat przestępczości, na temat przestępców, którzy przymuszali dziewczyny do pracy, bo to nie jest argument przeciw prostytucji. No, broń Boże, no w ogóle jak można było tak głupio pomyśleć? Bo jeżeli on oskarża kogoś o przymuszanie kogoś do pracy, o zniewalanie, o niewolnictwo, tak? To właściwie o czym on oskarża? On oskarża o prostytucję czy o przestępczość, o zniewalanie, przymus. Jak można nie odróżniać tych dwóch spraw? Bo czy zniewalanie ludzi, przymus naprawdę ogranicza się tylko do tej jednej branży? Przecież wiemy, że ludzie byli zmuszani do pracy w rolnictwie i praktycznie w każdej pracy może tak być. Dlaczego akurat jest to możliwe także w tej branży, akurat tej branży seksualnej? Dlaczego on nie zadał sobie tego pytania i nie odpowiedział od razu? Dlaczego również w tej branży możemy się z czymś takim spotkać? Czy to chodzi o specyfikę, o to, czym jest prostytucja? Nie, przecież tu chodzi o barierę wejścia. Przecież nie, jeżeli będzie chciał zmusić przypadkową osobę do pracy, to nie jest w stanie ulokować ją na stanowisku, nie wiem, jakiegoś prezesa banku. Chodzi o barierę wejścia.
W przypadku prostytucji bariery wejścia są znikome. Każda osoba może w tę branżę łatwo wejść i w związku z tym również każdy baran może przymusić kobietę też do wejścia. No właśnie dlatego, ponieważ baran myśli, że wystarczy mieć dwie nogi i coś między tymi nogami, żeby już się nadawać do takiej pracy. I pewnie baran wtedy się frustruje, dlaczego nawet śliczna dziewczyna nie jest mu w stanie zarobić tych pieniędzy, jakich on oczekuje. To chodzi o bariery wejścia, a nie o specyfikę akurat tej pracy, tej branży. Podobnie jak niskie są bariery wejścia, jeżeli chodzi o zbiór truskawek. Też każdemu może się wydawać, że każdy jest w stanie zbierać na przykład truskawki, czy jabłka, czy coś takiego. Więc tak samo na równi ta strona przestępcza może dotyczyć zbioru truskawek, jabłek, porzeczek, jak i właśnie wymienionej prostytucji, ponieważ no, każdemu może się wydawać, że każdy jest to w stanie zrobić. Można przymuszać kogoś do sprzątania, do czegokolwiek, prawda? Z tych takich zawodów nie wymagających jakiejś ani specjalizacji wysokiej, ani też sprzętu specjalistycznego, bo to też chodzi o specjalistyczny sprzęt, tak? Który może być drogi, a tutaj czegoś takiego nie ma. Więc on po prostu miesza jakieś argumenty takie naprawdę bez sensu. Jeżeli chodzi o Szymona, Szymon zdecydowanie bardziej kulturalnie się wypowiada, zdecydowanie aż lepiej się tego słucha. Wydaje mi się nawet wręcz, że słusznie zauważa, że prostytucja często wynika z przymusu ekonomicznego, aż ja się dziwię, że on to w ogóle komukolwiek musi tłumaczyć. Szymon w swoim filmiku odpowiada niejakiej doktor Agacie Dziuban, która zaprzecza, jakoby ta praca wynikała z jakiegoś przymusu ekonomicznego. Poniekąd przeczuwam, jakie mogły być intencje autorki tych słów. Myślę, że ona chce powiedzieć, że niekoniecznie, nie zawsze musi to wynikać z przymusu, z braku wyjścia, z braku perspektyw. Nie zawsze musi to być desperacka decyzja i zapewne tak właśnie jest. Prawdopodobnie w niektórych przypadkach jest to dojrzała, przemyślana decyzja osób o bardzo zdrowym poczuciu wartości, które nie potrzebują dowartościowywać się prestiżowym stanowiskiem, zajęciem, które emocjonalnie są w stanie pozwolić sobie na takie bardziej praktyczne podejście. Możliwe właśnie, że ona tymi słowami chciała odczarować takie powszechne myślenie, że musi już być strasznie źle, że ktoś się tego podejmuje.
Ale niemniej moim zdaniem Szymon również ma rację, twierdząc, że bardzo często tak jest, bo ja jestem dogłębnie przekonana, że właśnie tak jest, tyle że wydaje mi się, że Szymon troszeczkę tak jakby mylił przyczynę ze skutkiem, bo my nie możemy obwiniać prostytucji za to, że ktoś się podejmuje jej z powodu bardzo ciężkiej sytuacji. Prostytucja tutaj nie jest problemem, tylko jest rozwiązaniem problemu. Czyli my musimy w takim razie cofnąć się, co jest problemem i dlaczego w ogóle istnieją takie problemy, dlaczego ludzie mają takie problemy. Dlaczego nie każdy sobie radzi i ma szansę poradzić sobie na rynku pracy? Nie możemy prostytucji winić za to, że ona podsuwa jakieś rozwiązanie i w wielu przypadkach wielu osobom faktycznie pomaga rozwiązać ich problemy. Podam przykład mojego syna, który on oczywiście z prostytucją nie ma nic wspólnego, ale podam przykład problemu, potencjalnego problemu. Być może mnóstwo Polaków może mieć analogiczne problemy. On, jak wiecie, od dziecka zmaga się z autyzmem, przyjmuje leki psychotropowe, wyciszające go. Są to antydepresanty i one mają to do siebie, że tak troszeczkę spowalniają, wyciszają i niestety wpływają na wydajność, na szybkość reakcji, ruchu, na napęd także wpływają. I mój syn jakiś czas temu pracował w miejscu, które mu odpowiadało, był zadowolony, że ma pracę, przykładał się, wstawał o świcie, bodajże o 5 rano, czy o jakiejś takiej absurdalnej porze, <laughs> o której ja się nawet jeszcze nie kładłam spać. On wstawał pełen zapału, chodził do tej pracy, wykonywał swoje obowiązki i nagle pewnego dnia podchodzi do niego szef i wręcza mu wypowiedzenie. On w ogóle w szoku, nie wie dlaczego, no jak. Przychodzi, angażuje się, jest zadowolony, nie narzeka, robi wszystko. On mówi, że za wolno, za wolno. Oni mają tam swoje normy, normy wydajności. On musi mieć jakieś takie tempo, on musi się w tych normach mieścić. No przecież to jest katastrofa. Słuchajcie, jak można tak skrzywdzić młodego człowieka, który wchodzi w życie, który jest pełen zapału, chce pracować i pracuje, przychodzi zawsze punktualnie, robi wszystko, co mu każą, ale że za wolno. I czy on jest jedyną osobą w Polsce przyjmującą psychotropy? Przecież pomyślałam sobie w tamtym momencie, Boże, przecież tyle osób leczy się na depresję, czy jakiekolwiek tam zaburzenia nerwicowe. Słuchajcie, nawet bezsenność leczy się lekami antydepresyjnymi, bo nie wolno tak na dłuższą metę przyjmować nasennych. Wolno tylko właśnie antydepresyjne.
I no tak, no te leki mają do siebie to, że tak trochę tak właśnie wyciszają, tak trochę spowalniają, człowiek ma troszeczkę wolniejsze te ruchy, no wtedy trudno jest właśnie jak taki robocik zasuwać. O, i w drugą stronę powiem, znam również Polaków, którzy żeby wyrobić normy, przyjmują amfetaminę po to, aby w pracy wytrzymać, dogonić to tempo, którego się wymaga od nich. No i tak, z jednej strony mamy takich, którzy aby wytrzymać i wyrabiać te normy wydajności, przyjmują stymulanty, się stymulują, a z drugiej strony mamy osoby, które z jakichś tam powodów różnych przyjmują leki o działaniu przeciwnym, uspokajającym, wyciszającym, spowalniającym. Takie osoby no nie mają szans. One nigdy nie wyrobią normy chyba w żadnej takiej pracy fizycznej, takiej prostej pracy. Mój syn oczywiście, no po pierwsze jest chłopakiem, ma rodzinę, no my się nim tutaj opiekujemy oczywiście. On nie jest, że tak powiem, nawet narażony na takie myślenie, rozważanie nawet prostytucji. Ale gdyby on nie miał rodziny, albo tym bardziej jeszcze gdyby był dziewczyną i by wiedział, że no w żadnej pracy nie jest w stanie utrzymać. Z każdej pracy go zwolnią, wyrzucą. Jest gorzej, słuchajcie, jeżeli ktoś raz, drugi jest zwolniony, nie do końca czuje dlaczego, rozumie dlaczego, czuje się skrzywdzony taką decyzją, bo on wie, że on nie nawalił. On nie nawalił, a jednak czuje się pokrzywdzony. To tym bardziej człowiek taki zaczyna się bać kolejnej próby, kolejnego podejścia, już boi się kolejnego doświadczenia, już nawet z lękiem idzie na kolejną rozmowę o pracę, już podejrzliwym okiem patrzy na kolejnego pracodawcę. I ja z łatwością jestem w stanie sobie wyobrazić, że gdyby właśnie nie miał oparcia, rodziny, gdyby był dziewczyną, jak najbardziej mógłby wylądować w takim miejscu. I teraz tak, czy to jest wina prostytucji, że powiedzmy przykładowa dziewczyna z takimi problemami w ostateczności podejmuje się takiego zajęcia, to jest wina prostytucji, czy prostytucja w tym momencie pojawia się jako rozwiązanie? Rozwiązanie wadliwego rynku pracy. A dlaczego ten rynek tak funkcjonuje? Dlaczego w tak wielu miejscach jest wymagana określona wydajność dla wszystkich jednolita, pomimo że przecież każdy przypadek jest inny, każda osoba jest inna? Kompletnie nie uwzględnia się to, czegoś takiego, że są osoby, które nigdy nie będą robić szybko. Może nawet ktoś jest w ogóle powolny, z natury ktoś jest powolny. No przecież są i osoby powolne z natury, już nawet i bez leków. Po prostu są osoby powolne. Powolne, zwyczajnie. Jeżeli osoba powolna Nie zdobędzie wysokiego wykształcenia, tylko jest skazana na pracę fizyczną. No to czarno widzę jej szansę. No chyba że zdobędzie pracę, nie wiem, szatniarza. Okej, nie wszędzie trzeba <laughs> szybko machać rękami, ale niestety, no weź chociażby pracę kasjerki. Przecież od kasjerek też się wymaga no, tempa niesamowitego w tych wszystkich sieciach, w tych dużych sklepach, hipermarketach. Jakieś fabryki, taśmy produkcyjne, no przecież wszędzie jest wymagane tempo, wydajność. Dlatego ja uważam, że mówiąc o prostytucji, nie powinniśmy rozmawiać w sposób jakiś taki abstrakcyjny, oderwany od rzeczywistości, od kontekstu, od konkretnej osoby i jej sytuacji, jej przypadku, jej motywacji. Nie możemy jednoznacznie powiedzieć, że to jest dobre czy złe, bo dla niejednej osoby to może być zbawieniem, dla drugiej katastrofa. A niestety w tych wszystkich wypowiedziach medialnych wyczuwam skłonność do oceny albo w jedną, albo w drugą stronę. Napisz mi proszę w komentarzu, czy ten temat Ciebie jakoś głębiej interesuje, bo ja w tej chwili akurat zaczęłam się nad tym zastanawiać i wydaje mi się, że odpowiedź w ogóle nie powinna być prosta, jednoznaczna. I tutaj trzeba by mocno, mocno wgryźć się jeszcze w kontakt kobiety z samą sobą. Trzeba by tutaj rozmawiać o asertywności, o poczuciu własnej wartości, bardzo uniezależnionego od opinii innych, ale również trzeba by się zastanowić, czym właściwie jest kontakt cielesny z mężczyzną. Czy faktycznie jest to obojętne dla psychiki, bo ja co do tego to mam poważne wątpliwości, czy możemy w ogóle rozmawiać o tej sprawie w kwestiach wyłącznie ekonomicznych jako ratunek, bo wydaje mi się, że jednak ten bliski kontakt cielesny ma na nas wpływ, a to jakby nie było są osoby przypadkowe, więc tutaj akurat upatruję pewne niebezpieczeństwo. Niezależnie od tego, czy będę jeszcze ten temat zgłębiać, czy nie, to obiecana analiza bohaterów filmu Dziewczyny z Dubaju jeszcze się ukaże w najbliższym czasie. Bardzo mi zależy na wysłuchaniu Waszych opinii, co Wy w ogóle o tym wszystkim myślicie. A ja już dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.